Można zrobić ze mną, co się chce. O co tu chodzi?
Pan doczyta do końca, co?
Dotknąć, skrzywdzić, rzucić tabletkę gwałtu, wykorzystać. W tym kraju to bezkarne. To prawda?
A coś niejasno napisane?
Jesteśmy w Krakowie nad Wisłą, gdzie niespodziewanie pojawił się dzisiaj performance. Czy mam użyć słowa protest, a może prowokacja?
Nie mam nic do dodania. Tu jest wszystko napisane.
Można zrobić ze mną, co się chce. Dotknąć, skrzywdzić, wrzucić tabletkę gwałtu, wykorzystać. W tym kraju to bezkarne. Przepraszam, czy mogłabym pana prosić o komentarz?
Myślę, że to ważny protest. Odważna dziewczyna.
Rozumiem. A czy pani chciałaby coś dodać?
Ta dziewczyna ma rację. W tym kraju z kobietami można zrobić wszystko. Na pewno ją ktoś skrzywdził.
Jednak się z tym nie pogodziła.
No ale mega odważna akcja, no nie spodziewałabym się.
Domi potrafi zaskoczyć.
No, pewnie też dostała wiadomość od laski tego Marka.
Ale aż widać, jak się zagotowała.
No ja nie miałabym tyle odwagi.